Bardzo serdecznie witamy Was gorąco, jednocześnie dużo pracy, jedno z drugim. Krysia Maciąg, Janusz Zagórski, ja wróciłem dzisiaj nad ranem.
Witamy.
Wróciliśmy z Wylatowa, trochę raportowaliśmy, a Krysia od rana do wieczora na dyżurze w naszym właściwie sztabie, przy okazji tutaj też i studio, i jej biuro. Komitet Wyborczy ma taki roboczy tutaj, jakby nie było, sztab, czyli E-Parlament, Nowa Cywilizacja pracuje, a największe wyzwanie i najważniejsze w najbliższych dniach to się toczy, to zbieranie podpisów do rejestracji Komitetu Wyborczego Wyborców no, E-Parlament Nowa Cywilizacja. To może, Krysiu, jak wyglądał ten dzień tutaj? Ja potem powiem Wylatowi, ale ponieważ już się trochę widzieli tych moich filmików z Wylatowa, więc mniej więcej wiadomo jak było.
Zbieramy już któryś dzień, prawda? Natomiast powiem tak, no dzisiejszy dzień, ja tu jestem od ósmej rana, no do tej pory jak widać, wyszłam dosłownie na, na minutę coś zjeść, ale to było takie kartka na drzwiach, żeby z telefonem, żeby w razie czego. Yy, wielki ukłon, pewnikiem też od siebie to powiesz yy, dla Zigiego, bo rzeczywiście bardzo wiele ludzi dzisiaj tak zrobił audycję, podał i bardzo wiele ludzi no, po tej audycji się odezwało.
Zrobił audycję i tam coś powstał, tak? Mhm.
I powiem, że dla mnie najbardziej takim wzruszającym momentem było to, że ludzie dzisiaj przychodzili, jeden podpis złożyć, przychodzili, przyjeżdżali. Przyjechała pani z Zielonej Góry, która dzwoniła do mnie i pyta się, czy nie można elektronicznie. Ja mówię nie. Więc później pani stanęła, bo mówi, że no, wzięła tą listę ode mnie, jeszcze pustą, i mówi, że no szkoda, no przecież tych ludzi trzeba agitować. Stanęła na chodniku.
Może tutaj krótko pokażemy, bo się mieli pokazać gdzieś tam z Google'a wzięte te, prawda, te zdjęcia pokazujące sześć, długą sześćdziesiąt sześć C we Wrocławiu, bo to przy okazji podpowiedź dla tych, którzy jeszcze jutro, ale i w środę, bo by się poprzesuwali terminy wyjazdu do Warszawy, w konsekwencji na, na czwartek tam na rano jedziemy, po to, żeby dopiąć i dlatego tutaj możemy pokazać, gdzie Krysia ma biuro, gdzie my mamy biuro.
Tak, tak. Właśnie. Tak, bo nie ma jeszcze szyldu niezależnej telewizji, ale jest nieruchomości.
Tak, ale jest w nieruchomości twojej.
Ja dlatego
I tutaj powinni ludzie nadsyłać ten adres, przypomnij, pięćdziesiąt trzy sześćset trzydzieści trzy, prawda? Kod?
pięćdziesiąt trzy sześćset trzydzieści trzy Wrocław, ulica Długa sześćdziesiąt sześć C i ja prosiłam, żeby dopisywać Krystyna Maciąg, bo wtedy w razie czego, jak jest jakaś przesyłka kurierska, to czasem nie chcą dać, bo komitetu nie mamy.
To jest Wrocław, ulica sześćdziesiąt sześć C. Tak, na nazwisko. Podaję, podajesz też swój numer telefonu do przesyłek kurierskich.
Tak, i swój numer telefonu. Tak, do przesyłek i kurierskich, i, i takich, żeby ludzie dzwonili, więc rzeczywiście tych telefonów jest multum, naprawdę bardzo dużo.
I no mówię, najbardziej mnie wzrusza, jak przyjeżdżają, pan na rowerze przyjechał i mówi, ale co, nie można elektronicznie? Ja mówię, no nie można. A nie mogłaby pani podpisać? Nie mogę. A nie mogę za kogoś, a my nie możemy. Jeżeli mówimy o uczciwości, to musimy nastawiać na tą uczciwość, żeby słowa szły w parze z czynami, a nie tak. I przyjeżdżają ludzie pojedynczo i, i przychodzą, podpisują, za chwileczkę dzwonią też po znajomych, mówią, że, że jest taka możliwość. No przyznam, że, że jest to ogromne wzruszenie. Wiele ludzi pyta, wiele ludzi zna nas z telewizji niezależnej, ale wielu ludzi nie wie jeszcze dużo o komitecie, nie wie jak tam wejść, gdzie, jak pobrać sobie listy, więc, więc też tłumaczyłam do wielu ludzi, przesyłałam.
Na stronie internetowej wolni ludzie kropka net mamy, jakby nie było, też ten formularz. Mamy również na stronie internetowej naszej telewizji na Facebooku, prawda, jako post. Ten formularz można pobrać, wypełnić go bardzo prosto, bo tam jest wszystko napisane, tylko żeby wyraźnie, oczywiście P S L jest niezbędny, dokładny adres. Bardzo Was prosimy, żebyście to nadsyłali. Można to po prostu też i fizycznie tutaj przyjechać, powiadasz tej pani, tak?
Tak, oczywiście.
O, jesteś od której do której mniej więcej?
Jutro jestem od dziesiątej, ale Kruku będzie od dziewiątej, bo jutro będę od dziesiątej, ale tak jestem do dwudziestej, calutki czas.
Mhm, dobra. I plan jest taki, że zbieramy do, do środy, do wieczora. Tutaj zrobimy sobie takie podliczenie, ponieważ o świcie zmieniliśmy tutaj jakby koncepcję. O świcie wyjeżdżamy w czwartek, znaczy ja nie mówię, że ja jadę, tylko jakby grupa jedzie, to kto pojedzie, to wiadomo, że na pewno pełnomocnik nasz, mówi naszego komitetu wyborczego, czyli Kata, Kasia, prawda, Kropidłowska, Małgosia Łabęcka jako wiceprzewodnicząca, jest też Grzegorz Zawada, który tutaj ma jechać.
Tak, Małgosia też. I ty także.
Jeszcze ten skład się buduje. I co jeszcze ważne, skoro mówimy o wyjeździe do Warszawy. Jeżeli wy tutaj na sam koniec nie zdążycie tego wysłać, to teraz poprosimy o pokazanie właśnie na ulicy Wiejskiej w Warszawie jest taka w sumie restauracja, kawiarnia, czytelnik, o ile pamiętam. Nieraz tam się spotykaliśmy, jakby protesty antykowidowe.
Tak, na Wiejskiej dwanaście, tak?
Tak, Wiejskiej dwanaście, bardzo blisko w ogóle Sejmu. Tam też jest blisko komi- Państwowa Komisja Wyborcza. I będziemy po prostu od godziny dziesiątej trzydzieści do dwunastej będzie ktoś, kto będzie tam po prostu na was czekał i mogliby, możecie donieść bezpośrednio te podpisy, tak, na tych formularzach, które tam wydrukujecie.
Szczególnie ci z Warszawy, prawda?
Kto jesteście z Warszawy, możecie bardzo pomóc i, i w tych godzinach przynieść po prostu tam do nas, do tej grupy, która tam będzie i najnormalniej czy złożyć, tam ekipa to przyjmie i potem dołączy, bo około dwunastej będzie chyba już takie złożenie fizycznie w tej Komisji Państwowej Wyborczej, może wcześniej kolejkę trzeba będzie zająć, zobaczymy.
Tak. Tak, ale dzisiaj mi nawet sugerowano, żeby do Warszawy na InPost, na paczkomat, trzy ulice dalej. Ja mówię, że to lepiej, skoro przedłużyliśmy do środy, to jeżeli jutro ktoś wyśle, prawda, tym priorytetem, nawet pocztą, to do środy dojdzie do nas tutaj. I będziemy mogli już to tutaj zliczyć, czy uzupełnić gdzieś tam, jak są podpisów, nie podpisów, tylko brakuje nazwy komitetu, czy daty, to, to tam...
Wysyłajcie, wysyłajcie, no w razie czego tutaj jeszcze, gdyby coś się naprawdę spóźniło, to ktoś tam to jeszcze zgarnie z Wrocławia.
w czwartek rano, ale to dowiezienie już będzie problematyczne. A teraz pytanie, ile tego no?
A mogę jeszcze coś?
Tak.
Powiem wam taką właśnie, bo ponieważ mówimy o tym, że jeżeli mówimy o uczciwości, bo dużo ludzi pyta, czy, czy może ktoś podpisać i tak dalej. Przyjechały dzisiaj trzy panie, przywiozły taką panią, która nie mogła napisać, więc za nią napisali, ale ona się podpisała, więc dlatego wiem, ale przywieźli ją, żeby ona się osobiście podpisała, więc takie, takie bardzo fajne.
Ale tak można. Mhm. Osobiście. Bardzo piękne są te gesty, żeby zrobić to naprawdę uczciwie, mimo że system bardzo, można powiedzieć, no ostro traktuje wolnych obywateli niezrzeszonych w partiach politycznych, każe im zbierać, latać po mieście, jakby nie można przed elektronicznie podpisów robić, które są kwalifikowane, tylko wszyscy, z, jak to się mówi, zębami w upały muszą latać po całych miastach i tak to się traktuje po prostu, tak się zachęca obywateli do tego, by brali udział w życiu publicznym właśnie.
Tak, tak, dokładnie. Tak, tak, oczywiście. Przecież jest podpis, tak. Wiele przecież dokumentów można podpisać elektronicznie, podpisem zaufanym, a tutaj nie, no niestety.
Tak, elektronicznie. Tak, tak, nie można. Takie to, takie to u nas demokratyczne inklinacje ma klasa polityczna. Natomiast tak na, na szybko, bo o dwudziestej pierwszej mamy dwudzieste trzecie posiedzenie K K W, gdzie będziemy na spokojnie analizować te wszystkie nasze obecnie zebrane podpisy. Słuchajcie, wiemy jedno, do Warszawy na, tego, na ten czwartek rano to mu nie, nie to chodzi, żeby być tysiąc podpisów, to musi być tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, dlatego że oni jakby z automatu często obcinają.
Co najmniej
Też nie zawsze jest, nie jesteś pewny, co tam kto wpisał.
odrzucają. Czy ktoś nie przekreślił, czy tak.
Ktoś pomylił na przykład, albo nie, pomylił na przykład PESEL, wpisanie, oni sobie po PESEL-u sprawdzą, że ten PESEL nie wskazuje tego nazwiska, bo to się nie, nie stoimy przy tych ludziach, którzy podpisują, więc my musimy mieć duży zapas, także nie zwalniamy ani na, na sekundę.
Tak. Tak, tak. Nie, nie.
Teraz tutaj Krysia tylko poda tak szacunkowo mniej więcej, bo ja, ja wróciłem z Wylatowa, zresztą byliśmy tam z Asią, był Leszek Haja też z nami, byliśmy we trójkę w sumie, przyjechaliśmy na ten festyn kosmiczny, było fantastycznie, też zresztą przy okazji tam też były jakieś filmiki, no i też tam zebraliśmy bardzo dużo podpisów. Chcę podziękować szczególnie Bolkowi Kula, Bolek Kula, bo on ich tam w sumie z tych miejscowych, którzy naszą prośbę zebrali, ich najwięcej zebrał, praktycznie tutaj dzisiaj dwadzieścia, pięćdziesiąt, około, około osiemdziesięciu praktycznie od niego, niecałe osiemdziesiąt.
Tak, tak.
Tutaj też Leszek Haja mu pomagał.
Tak.
Tutaj bardzo też fajna praca, tutaj Jasi Słaboń, która była na tych naszych eventach tam, prawda, kosmicznych, też tam siedziała i ludzie podchodzili, podpisywali. No, bardzo też chcę podziękować tutaj pani Marii Weldzan, bo tam z rodziną przychodziła i naprawdę namawiała ludzi.
Tak.
To było bardzo sympatyczne, ale też, też piękną akcję przeprowadzili tutaj, jak w porównaniu też z, z nami tutaj w, w tym, no, w Rzeszowie, Rysiek i Miłka Kus, prawda?
Tak, tak.
Gdzie, gdzie zebrali praktycznie pięćdziesiąt podpisów, one są już praktycznie w drodze, także będziemy je odbierać niedługo. Tak samo jak dziś odebrałem sobie od poczty konduktorskiej od Magdy z Torunia ponad trzydzieści podpisów, gdy dałem ci w kopercie.
Tak, tak, trzydzieści siedem, tak.
Także i tam się uzbierało przynajmniej tam, jak to się mówi, od, od tego parasola ode mnie, ile tam jest, tam jest cała grupa ludzi przy tym.
No, Janusz, od ciebie jest dwieście osiemdziesiąt osiem podpisów.
Czy od tej grupy, bo to w tym sensie od grupy, którą, która tak jakby trochę pod moim patronatem zbiera.
Z tej grupy, która dla ciebie zbierała. Tak, tak. Także ładny jest, bardzo ładny jest też Darek Legut, on ma dwieście trzy podpisy już.
Pięknie. Mhm, mhm.
Także no są, są tutaj...
I tu ma, i Kraków też ładnie zbiera, tak? Już tak też ładnie zbiera.
Kraków tak, miał już osiemdziesiąt, to jeszcze nie są ostateczne, bo, bo cały czas zbieramy, calutki czas zbieramy, prawda?
Mhm. Tak, to na teraz.
Y, Tutaj Arek Malant, no tak samo, bo pierw dwadzieścia dziewięć, teraz jeszcze czterdzieści, czyli już też no takie ładne, przepraszam, teraz sześćdziesiąt, czyli razem ma prawie dziewięćdziesiąt podpisów.
No, też pięknie, też pięknie.
Bardzo ładnie, no mówię, no, no, słuchajcie, ale mnie wzruszają nawet jak otwieram tych kopert, to jest tyle i, i jeden podpis, dwa podpisy, a ludzie wysyłają, więc
Tutaj też widzę, że Grzesiu Zawada też troszeczkę ładnie taką, bo tak widzę ładną sumę u niego, pięćdziesiątkę tak mniej więcej.
tak, tak, też, też, tak, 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 tutaj, no,
Także, no, no słuchajcie, staraj, to już nie ważne, czy ktoś dużo więcej, czy dużo mniej, ale naprawdę starajmy się, bo my musimy mieć tych podpisów w zapasie.
każdy podpis się liczy.
Dzisiaj praktycznie skończyły się prawybory, więc tam będziemy wszyscy mieli mandat, mam nadzieję, to będzie jeszcze ogłoszone publicznie, do tego, żeby naprawdę zostać wystawiony, bo Komitet Wyborczy Wyborców w Noc w Warszawie, jak to zostanie zatwierdzone, będzie wtedy podawał konkretne nazwiska, jakie on zgłasza, tak, jakie on zgłasza, żeby, żeby oficjalnie potem Komisja Wyborcza y, Państwowa mogła to nominować.
Tak,
A potem dopiero będzie jazda, co, Krysia?
no dokładnie.
Jak nas tam zakwalifikują, to trzeba będzie...
<laughs> To narzekamy, że teraz, słuchajcie, naprawdę jest tak gorąc, siedzimy.
Po...
Każdy z nas, no, no, rozpracowujemy jak możemy, dajemy siebie na naprawdę myślę, że wszystko, co możemy dać. Jeszcze ten upał, dlatego tak wyglądamy, jak <laughs> ja, ja mówię o sobie, ale, ale naprawdę, no, no jest to coś, co cieszy, co cieszy i
Nie jest tylko dobrze, jest to piękna praca. Ja tu jeszcze chcę podziękować, wiecie komu, bo tak z tej grupy, z tych, co ja zebrałem, myśmy jechali przez Nową Sól, to nawet w pierwszą noc jechaliśmy z Leszkiem Hają, prawda, i, i pamiętam, znaczy był, był motyw, kiedyśmy mogli tam przenocować, a potem wracaliśmy, też można było przenocować, a on sam zebrał nam w swoim tutaj środowisku, w Nowej Soli wokół, bo on prowadzi takie centrum, prawda, powiedzmy terapii, wodorowanie i tak dalej. Ponad, prawie czterdzieści, około czterdzieści. Także w tej naszej puli, co tutaj masz, to podziękowania dla właśnie Eugeniusza Winieckiego, który, który zebrał praktycznie czterdziestkę. W sumie, wiesz, dwa, dwa i pół dnia zebrał.
tak. U Tadzia Rolnika były zbierane podpisy.
No to to właśnie około Rysiek Kus i, i, i ta, i Miłka zebrała.
Aha, to to właśnie. Tak, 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 no to pięknie, pięknie.
To tak, tak, też pięknie.
Słuchajcie, każdy jeden, zobaczcie, wszyscy są zapisani. Nie ma żadnego głosu, który by gdzieś był, zginął w całej puli. Doceniamy każdy jeden głos, jaki przyjdzie. Ja wszystko skrupulatnie otwieram koperty i od razu zapisuję nazwiskami, skąd, ile głosów. Także no wszystkim wam bardzo, bardzo dziękujemy. No i prosimy o jeszcze.
Prosimy o jeszcze, na koniec przypomnijmy, wysyłamy to kurierem, to byłoby najlepiej, tak?
Lub przesyłką tą pocztową, ale priorytet zwykły, niepolecony.
Tą priorytetową, ale nie, nie robić poleconego. Nie robić poleconego.
Niepolecony.
Przypominamy adres pięćdziesiąt trzy sześćset trzydzieści trzy Wrocław.
Ulica Długa sześćdziesiąt sześć C.
sześć C. Krystyna Maciąg piszemy, piszemy biuro.
I telefon sześćset dwa pięćset dziewięćdziesiąt sześć czterysta pięćdziesiąt jeden.
Tak, i piszemy Krysia, ewentualnie N T V i to dochodzi. E, <clears throat> cały czas razem, dlatego e, finiszujemy razem. A potem będzie się jeszcze bardziej działo.
Dokładnie.
Dziękuję wam bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za każdy głos.